Cześć, witajcie.
Cześć, witajcie w nowym vlogu na naszym kanale. Jest środek tygodnia, a my rozpoczynamy go z Mateuszem.
No, <laughs> święto lasu. Nie, słuchajcie, wziąłem sobie urlop, bo dzisiaj dużo się dzieje.
O. Ważny dzień dla nas jest, no bo...
No, bardzo ważny, bo dzisiaj jesteśmy zaproszeni do przedszkola, gdzie Hania będzie razem z koleżankami, z kolegami z grupy.
Mhm.
Miała występ dla mamy i dla taty.
Tak, z okazji Dnia Matki i Dnia Ojca.
Paulinka <laughs> z okazji, tak, Dnia Matki i dla ojca, i Paulina tu już od rana po prostu rozkminia i przeżywa, a co jak się wzruszy? Ona już widzę. Co jak się wzruszę, co jak ja się popłaczę, no co?
No ja jestem ogólnie taka bardzo um, tkliwa i widziałam to po sobie właśnie w sobotę, kiedy Haneczka miała ten występ na tej scenie, to powiem wam, że dobrze, że miałam czarne okulary, bo mi te łzy tam stanęły w oczach, no.
Tak? No to zobaczymy dzisiaj. Fajnie występ.
No.
Hanuśka będzie zadowolona, a później po występie jedziemy po kwiotki.
No. No, ale w ogóle chciałam jeszcze powiedzieć, że to w sumie jest pierwszy nasz taki z okazji Dnia Ojca i Dnia Matki, bo w żłobku, wiadomo, to były malutkie dzieci, nie organizowało się e, takich dni, tylko zawsze przynosiła laurki, coś takiego było organizowane.
Tak. No. A to nie było też kowictwo wtedy?
No też, ale mi się wydaje, że w żłobkach chyba nie robią tak. To to są za małe dzieci, przecież co one ci powiedzą, nie?
Nie, nie robią, to za małe dzieci.
No wiesz, o co chodzi, <laughs> no właśnie.
Mama, tata. Także właśnie jedzie.
Ale nawet mama, tata jest piękne dla rodzica w wykonaniu y, dziecka.
No. No, także jedziemy na występ do przedszkola, później zgarniamy Hanuśkę, odstawiamy i jedziemy po kwiatuszki do jakiegoś ogrodnictwa.
No.
No bo trzeba by już coś tu ogarnąć, posadzić. W sensie, że nie, że to będzie rozgrzebane, już po prostu trzeba się, jak się coś zaczęło, trzeba to skończyć, mieć spokój.
No, te rabaty. No właśnie, trzeba to spiąć to i mieć spokój i potem mieć w końcu ten weekend, tak jak o jakim marzymy, żeby po prostu nie trzeba było coś tam iść kopać do tego ogródka, tylko żeby można było na spokojnie usiąść, nie?
No. No. Wiadomo, że to nie będzie taki weekend, że się cały dzień będzie się działo, bo tu jeszcze jest tam, wiesz, tam jeszcze śrubka, a tu śrubkę odkręcić, a dokręcić, więc no, ale żeby ten ogródek już był skończony, no, kogoś zaprosić, posiedzieć i te sprawy.
No, ej, no, no, wiadomo. Żeby już tak względnie ogarnięte było, no. No.
Także jedziemy.
Mamy dalej grilla, nie mamy. <laughs> A, najważniejszy punkt programu i nie ma.
Nie mamy grilla.
I nie zrobisz grilla.
No.
<laughs> Dobra, no to zbieramy się, bo jeszcze się spóźnimy i to będzie. Tak?
Tak.
Zobaczcie, jest nasza gwiazda. Przepiękny występ. Na Hannie zawsze można liczyć. Ona zawsze jest uśmiechnięta, promienna, wyraźnie śpiewa, wyraźnie recytuje, no, wiersze,
Energiczna.
Ja mam misia?
tańczy, po prostu jest, było bosko. Super, Hania, przybij piona.
Dziękujemy.
Dziękujemy jeszcze raz. O, krówka ze mną przybija. I Hania też?
Nie, to jest misiu.
Super. No i najważniejsze, Hanuś, uważaj. Droga.
Może przejdźmy na drugą stronę.
No właśnie, chodźcie powoli. W każdym razie najważniejsze są też prezenty.
Szła.
Znaczy nie są najważniejsze, ale to są e, własnoręczne pre- prezenty i te cenimy najbardziej.
Handmade.
I to za chwilę wam pokażę, bo na razie to buty pokazuję, bo jeszcze mam tu z przedszkola buty.
No.
Bo wiecie, jak Hania, mamo, do sukienki to muszą być buty, no to wiecie, myłam jej te e, cichobieżki i po prostu szła dzisiaj w takich ładnych butach do przedszkola. No bo na co dzień wiadomo ma takie bardziej e, papciowate, żeby było jej po prostu wygodniej, nie?
<laughs> Zmiana auta, ale jesteśmy i jedziemy do ogrodnictwa. Przed nami jeszcze kawałek drogi. Nawigacja pokazuje trzydzieści cztery minuty. No i co, Mati?
No co, no nie jedziemy swoim autem, bo powiem szczerze, że tyle tych roślinek będzie, że raczej do bagażnika by się nie zmieściły.
No właśnie.
E, no i z racji tego, że nie jedziemy swoim autem, to mam nadzieję, że nas w miarę dobrze słychać, bo lekki szum jest, bo prędkość jest rozwinięta dość mocno autostradowa. Nie, no tak serio to jedziemy, mam nadzieję, że kwiatki uda się, kwiatki, rośliny uda się wybrać spoko, że takie, które będą ładnie wyglądały, które, że tak powiem, przyjmą się w tej ziemi, przeżyją fajnie. I też takie, które nie za bardzo trzasną po kieszeni.
No ja wam właśnie mówiłam, że wiele osób mówiło mi właśnie, bo mamy bliżej takie jedno ogrodnictwo, ale naprawdę dużo znajomych, sąsiadów mówiło mi, że tam jest dość drogo. Ja totalnie się na tym nie znam, ale zaufałam im i tata ma takiego znajomego, który właśnie kupuje w tym ogrodnictwie, do którego jedziemy i mówi, że rzeczywiście jest różnica i lepiej czasem jechać kawałek dalej, ale znaleźć, wiecie, fajne okazy w fajnej cenie, więc zobaczymy, co tam uda nam się znaleźć ciekawego.
Dokładnie. Zobaczcie, już jesteśmy.
No już na miejscu, zobaczcie, jakie to jest duże, więc teraz czeka nas mała wycieczka.
To jak w jakimś parku.
No. Ale nie, już widać, znaczy jesteśmy tu jakieś dwie minuty, dopiero weszliśmy, szczerze powiedziawszy, ale już widać, że jest ogromny wybór, nie?
Nie? <laughs> No kosmiczny wręcz bym powiedział.
To na pewno. No. Co, a tu są, co to są?
I kolorami to wszystko jest poukładane, zobaczcie.
No, laurowiśnie też są, to jest dobre na mm, żywopłot, jak ktoś zamiast takiego tradycyjnego, albo tuj właśnie. Widzisz?
No a gdzie są te te?
Co jeszcze?
Jakieś te kulki, tak jak to się nazywało?
Ż-, y, no bukszpan, kul, ku, y, kulki z bukszpanu też oznaczone.
Bukszpany, no.
No i te też są.
Tam za mną już były, tam za mną już były trawy ozdobne. E, tam gdzieś. Tu jest co?
Iglaki też są, mi się wydaje, fajne, bo one są zimo, y, zimozielone, nie?
Tu są iglaczki ładne.
Tak się to mówi, że są w zimę też zielone, no bo jak jest coś liściastego, no to niestety teraz kwitnie, ale potem tak.
No. No. Patrz, tam jest znaczek, tam są pnącza.
No, ale widzisz, i tam są też te drzewka, no trzeba na spokojnie połazić.
Ale te mi się też podobają. Bardzo ładne.
Coś na pe-, weźmiemy coś na pewno.
I świeże. Patrz, one w dotknij, te igiełki w ogóle świeżutkie, nie są uschnięte nic.
No. No, fajne. Widać, że fajne coś.
Patrzcie, jakie okazy.
Ładne.
Trawa, chociaż w sumie na doniczce nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa, ale to takie włosy końskie. O, włosy końskie, taka trawa.
<laughs> Taki kucyk, taki kucyk.
Bardzo nam się to podobało i to na pewno chcieliśmy mieć. Także będzie taka trawa, tu są cisy i tam jest jeszcze jeden koszyk.
Tam w oddali.
Idziemy? Chodź, no chodź.
No to możemy iść.
Tam jest też jeszcze trochę trawy.
Tam są wierzby japońskie cztery, pani nam zaraz doniesie piątą, bo z zaplecza wychachmęci bardzo ładny jakiś okaz.
Takie ładne okazy.
Yy, I jeszcze co tam będzie? Jeszcze zastanawiam się co nad czymś jeszcze, jakieś kolorki, żeby dodać, nie?
No właśnie się zastanawiam.
Ale te wierzby już zrobią robotę, patrzcie. Bardzo ładne.
One ładnie kwitną właśnie.
No. To jest właśnie wierzba Japan, a tam jest taka już kilkunastoletnia. Pod płotem, widzicie? Tam, gdzie ona jest. Tu, o!
<laughs>
Tu jest taka kolorowa, ładna już.
Mamy to, roślinki już zapakowane w samochodzie. A właśnie, patrz Mateusz, teraz patrzę, że jeszcze nie położyłam tych cisów, bo zdecydowaliśmy się wszystko położyć, żeby jakby zminimalizować skutki podróży.
No cisy.
No bo i tak wszystko by się poprzewracało na pewno. Więc tak delikatnie położyliśmy i mamy nadzieję, że wszystko będzie dobrze. No i wygląda coś to fajnie, jest dużo tu rzeczy, ale no
Dużo tego, zapłaciliśmy mało, moim zdaniem, ale to jest tak kropla w morzu w sumie tego, co potrzebujemy.
w morzu właśnie jeszcze co potrzebujemy, ale już przynajmniej jedna rabata będzie ogarnięta.
No.
No i dobrze. Dobra, to zbieramy się. A, i właśnie chciałam jeszcze powiedzieć, że aż się zdziwiłam, bo powiem wam tak, myślałam, że zejdzie nam godzina, a zeszły dwie.
Która jest?
No, w pół do trzeciej.
Ja pierniczę, to jedziemy.
No, jedziemy, nie ma czasu, dobra.
Papa.
Kochani, kochani, nie da się ukryć, że wielkimi krokami zbliża się lato. To wyczekane lato, bo ta wiosna była taka, jaka była. No bo powiedzmy sobie szczerze, <clears throat> u nas w Polsce ostatnio tak jest, że wiosny nie ma i nagle później jest lato i są upały. No i można już tak powiedzieć, że od kilku dni naprawdę ta pogoda jest świetna i nie płata nam figli. Jest takie słońce, my już popylamy z Miłoszkiem, z Haneczką i z Mateuszem w krótkich gadkach, naprawdę. W każdym razie jak lato, to letnie zapachy i właśnie dotarła do mnie paczka z Made in Lab. I zaraz Wam pokażę. Tym razem nie są tylko damskie zapachy. Są trzy zapachy męskie i dwa damskie dla mnie. To są nowości. Jeden właśnie ten męski perfum jest dla taty, no bo wielkimi krokami zbliża się też Dzień Ojca, więc już się zaopatrzyłam w upominek. W każdym razie ja chciałam powiedzieć, że tym razem to jest po prostu największy drop nowych zapachów w historii, bo aż dwadzieścia cztery nowe zapachy i właśnie Made in Lab do oferty wprowadziło też e, takie zapachy niszowe. Ja osobiście, jeju, ta, wiecie co, ja to wyciągnę, bo mi to tu, o, albo tak. E, te dwa zapachy w ogóle nie są mi znane. E, zamówiłam je sobie w ciemno i zaraz będę wąchać. <laughs> Zaraz je sobie otworzę i powącham, ale ja już mogę powiedzieć Wam z doświadczenia. Tych osobiście nie znam, ale znam wiele innych zapachów, które są już w mojej kolekcji właśnie od Made in Lab, bo tych perfum używam już od około roku. No już nawet chyba rok z hakiem, powiem Wam szczerze. Wiem, że pierwszy raz chyba użyłam je, jak byliśmy jeszcze na Chorzowie. Mieszkaliśmy w Chorzowie u Marzeny i u Marka na mieszkaniu, wiecie, jak mieliśmy te e, perypetie, bo już nasze mieszkanie było sprzedane, A później deweloper jeszcze mnie oddał w domu. No i tak mniej więcej wiecie, o co chodzi, to już się nie będę nad tematem rozwodzić. W każdym razie ja jeszcze tu spod lady, zanim przewącham te zapachy na żywo i Wam zdam relację, wyciągnę dwa moje ukochane zapachy. Jeśli nie wiecie, jaki zapach zamówić, to te polecam Wam w ciemno. Numer dziewiętnaście i numer sto dwa. Kocham je i uwielbiam. Jak widać, są w użyciu, a tu jest nawet już druga butelka, bo już jedną zużyłam. Naprawdę są super. Co ja jeszcze mogę o samym Made in Lab powiedzieć, że dla mnie to jest po prostu petarda. Pachną tak jak oryginalne zapachy, jak dla mnie jeden do jednego, a są za ułamek, yy, ułamek sekundy, chciałam powiedzieć, <laughs> ułamek ceny. I możecie pozwolić sobie na więcej zapachów i nie używać tylko tych swoich ulubionych zapachów na specjalne wyjście, tylko możecie właśnie korzystać z nich na co dzień. Myślę sobie też, że przecież jak nosimy zapachy, to nie widać ani y, ich butelki, ani nie widać, ile zapłaciliśmy za nie. Tylko właśnie czuć zapach i jego trwałość. A tu też właśnie Made in Lab robi super robotę, bo nie tylko jest piękny zapach, ale naprawdę są trwałe. No i co jeszcze chciałam powiedzieć? Najważniejsze, wraca super promocja, czyli dwa plus jeden. Kupując dwa stumililitrowe zapachy, otrzymujecie trzeci flakonik stumililitrowego zapachu za grosz. Więc już nie muszę mówić, jak to się super opłaca. Ta promocja naliczy się Wam automatycznie w koszyku, jeśli dodacie po prostu trzy flakoniki stumililitrowe. Link zostawiam Wam w opisie filmu, jeśli ktoś chce skorzystać. Ja bardzo polecam, bo naprawdę już przestałam używać żadnych innych perfum, tylko właśnie te z Made in Lab, bo szkoda mi kasy na oryginalne zapachy, kiedy mam właściwie to samo za ułamek ceny. Dobra, obiecałam Wam wąchanie i e, jakby opinię na żywo, no to zaczynamy. sto dwadzieścia siedem. E, Dla mnie to taki zapach kwiatowo-orientalny. Wyczuwam tu właśnie wanilię, natomiast sto dwadzieścia dziewięć, yy, mm, ale tu wącham Wam, to jest taki kwiatowo-drzewny dla mnie zapach. Wyczuwam tu takie drzewo sandałowe, ale dla mnie ten jest słodszy. Jeśli miałabym jakoś to rozdzielić, to ten na pewno jest słodszy. W każdym razie obydwa zapachy bardzo mi się podobają i to jest pewne, że <laughs> zostaną zużyte. A teraz jeszcze idę do góry i e, rzucę Wam okiem na moją kolekcję Made in Lab. No i tak właśnie prezentuje się nasza kolekcja zapachów Made in Lab, czyli zapachów, które są inspirowane oryginalnymi perfumami. No moja kolekcja jest naprawdę pokaźna i tak jak mówiłam, ja używam, jestem im wierna, polecam za ich trwałość i za zapach, który jak dla mnie jest jeden do jednego. To jest na przykład osiemdziesiąt sześć, to jest Bottega Veneta bodajże, dwadzieścia dwa to jest chyba Amor Amor, bo tu są takie zapachy, które używam i tak jak mówiłam, dziewiętnastkę polecam, sto dwa polecam, te nowe zapachy też bardzo mi przypadły do gustu.
Wczoraj robota została wykonana. Jak Mati wrócił z pracy, to jeszcze przekopał mi właśnie tą rabatę i dosypaliśmy świeżej ziemi, więc wszystko już jest przygotowane. Dzisiaj udało mi się przyciąć już tą agrowłókninę i potem może ją zepniemy, bo wiecie, tu jeszcze musi przyjść ten ekoboard, to Mateusz to od razu zrobi za jednym razem. No i teraz Miłosz zalicza drzemkę, to chcę właśnie jeszcze tą agrowłókninę rozłożyć tu. Proszę, bo wczoraj też tu udało mi się wszystko już wyrwać, wyplewić i tu. No i będzie fajnie. Już kolejny etap będzie za nami i spokój. I jeszcze jedna sprawa dzisiaj się wydarzyła, bo byli panowie i dokończyli nam ten fundament ogrodu zimowego. Zobaczcie, tak to mniej więcej prezentuje się ta blacha. To jest teraz brudne, muszę to umyć, ale na razie nie mogę tego umyć, bo to jest tu w tym miejscu zasylikonowane i po prostu nie mogę tego na razie ruszać. To ma takie kołki, no bo jakoś to musi się trzymać, ale ogólnie no nie wygląda to źle. No to była jakby jedyna opcja, żeby nie zostawić takiego surowego fundamentu, więc myślę, że ten antracyt jest i tak lepszy niż, niż to, co było wcześniej. No bo jak wiecie, te szyby mają właśnie tu na dole takie dziureczki odpływowe i gdybyśmy położyli tu gres, no to czuję, że po zimie byłby ogromny problem i możliwe, że nawet by szybę rozsadziło, wiecie, ta woda by pozamarzała. Och, to masakra by była, więc no to była jedyna opcja, żeby to jakoś zakryć. Myślę, że całkiem e, okej wyszło. E, Ale to nie wszystko, no bo jak panowie przyjechali z, dokończyć to, no to jeszcze przywieźli ze sobą już furtkę i przęsło. Przęsło mamy z takiej zwykłej krateczki na razie. E, Myślę, że kiedyś się dorobimy i <laughs> będzie takie jak furtka. Furtka jest już taka ładna, panelowa, antracytowa. Za chwilę Wam pokażę.
Fioletową zjeżdżalnię.
O ja cię, zielona huśtawka fioletowa, zjeżdżalnia, no już tu takie marzenia wkraczają, że masakra.
I, i
Elza, pokaż jaki, jaką mamy nową furtkę. No proszę bardzo, tak to się prezentuje, jeszcze nie jest skończone. No bo wiadomo, musiało być to zabetonowane, więc ten beton musi sobie wyschnąć i jutro dopiero to będzie zasypane i obłożone kostką. No ale tak się właśnie ta furtka prezentuje. No i przęsło, taka zwykła siateczka. No a fajnie by było, jakby było takie, no to może kiedyś będzie, a na razie furtka taka. Bardzo mi się podoba. Masz piłeczkę, no i co najważniejsze, że już nam Miłosz, Miłosz nie będzie uciekał, nie? Hania?
taką mam piłeczkę od babci.
No i wiesz, i od babci, no z garażu wzięłaś, bo ty lubisz takie...
Mama, od kogo to? I a tutaj był taka mucha. Kar.
Ojeju, mucha, to jest problem, nie? Ostatnio.
Tak.
Jest lato i są muchy, a Hania bardzo ich nie lubi. <laughs> Jest problem.
I komary.
I komary, no.
Mamo, kupisz krem szybko, bo kupisz krem na komary.
Tak.
I do prądu, nie? Takie coś, żeby znowu cię nie pogryzły w nocy. Ale na razie nie ma jeszcze takich komarów. Mama nie zauważyła jeszcze, ale już się zaczną za niedługo pewnie, wiesz? No. Kochani, znowu mamy przepiękną pogodę na horyzoncie, ale to nie jest czas na leniuchowanie. Biorę się za ekobordy. Trochę się ich obawiam, zobaczcie. Mam tą agrowłókninę rozłożoną już. No i teraz muszę zamontować właśnie te ekobordy. Mam nadzieję, że jakoś mi się to uda. Wyposażyłam się nawet w taki specjalny młoteczek. Mateusz w pracy, więc muszę to zrobić sama, bo jak nie zrobię tego, no to nie zrobię agrowłókniny. A jak nie zrobię agrowłókniny, no to nie posadzę tych roślin, które tam już na mnie czekają i to już najwyższa pora, żeby dzisiaj się z tym uporać i je tu posadzić, przynajmniej w jakiejś części.
Patrzcie, to są rozmyślenia młodej ogrodniczki.
Tak, ale już ekoboard jest zrobiony. Nie obyło się bez jednak pomocy <laughs> Mateusza.
No bo ja go wkopałem trochę. Wiadomo, że on jest plastikowy, więc nie będzie idealnie równy.
No. Nie, to jest w ogóle właśnie, to jest w ogóle trudny materiał w obróbce moim zdaniem.
Ale...
I na przykład szacun do osób, które robią sobie, nie wiem, z tego takie kółka, żeby wiecie, kamienie różne rozróżnić i wysypać sobie jakieś kształty, nie?
Hmm.
To to jest naprawdę ciężkie, nie? Ale...
No ale jest trochę wkopany, żeby był równo bardziej z trawą.
No.
O.
No i co powiecie, to taki pierwszy rzut rozmieszczenia.
Ech. Pierwszy rzut, pierwszy układ. Jeszcze troszkę dalej stanę.
Ale to jeszcze też chciałam powiedzieć, że naprawdę ta agrowłóknina pomaga, bo są te pasy. I można to jakoś tak, wiecie, złapać, że dobra, to ustawiam na tym pasie, bo oko ludzkie to jednak jest mylne.
No, wiecie, o co Paulinie chodzi, właśnie o to.
No, że na przykład te, no, te są w tym i, i już bez problemu, nie?
Że wszystko w jednym rzędzie, nie?
A tak bym się zastanawiała, ty jest to prosto, czy nie jest to prosto? Ale i tak jestem przerażona wizją yy, sadzenia tego. <laughs> Najbardziej boję się tych drzew. To szybko, tak jak kwiatki.
No.
Yy, ale te drzewa...
Ja nie wiem, czy one nawet nie minimalnie bliżej, żeby koronami później nie haczyły o płot, wiesz?
No, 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 właśnie dlatego też już je odsunęłam, a nie wiadomo, czy jeszcze nie trzeba.
Piątek, dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć to jest fantastyczna godzina, żeby przypomnieć sobie, że mieliśmy wam pokazać prezent od Hani na Dzień Ojca. Matki? Matki i Ojca.
Tak?
Na dzień taty i mamy?
<laughs>
To jakoś mi tak dziwnie było, na dzień ojca i matki, tak jakoś.
No, tak oficjalnie.
Na dzień mamy i taty. Yy, no i słuchajcie, tak, Hanuśka przybiegła z prezencikiem po występie udanym i w prezencie dostaliśmy pocałuj żabkę w łapkę, czyli odcisk dłoni do powieszenia sobie, żebyśmy sobie mogli, nie wiem, czy to, czy, znaczy wydaje mi się, że zamysł był taki, żebyśmy mogli sobie za jakiś czas po prostu spojrzeć na to, przyłożyć, żeby Hania mogła przyłożyć rękę i zobaczyć, jak dawno temu chodziła do przedszkola i ile lat minęło, od kiedy dostaliśmy od niej ten prezent, dlatego będziemy się starali go zachować i nie uszkodzić, chociaż Hania starała się <laughs> niechcący, żeby nie dotrwał następnego święta.
<laughs> No. <laughs>
Dostaliśmy jeszcze, słuchajcie, nasze rysunki, portrety.
Portrety. To już jest ta godzina.
Mamusia i tatuś.
Ej, mam kucyki.
U Hani właśnie, Hani było bardzo ważne to, że mama ma kucyki. Nie? Uśmiechy są od ucha do ucha. U mnie jest też, chociaż może go nie widać, bo jest żółty. Ale uśmiechy są od ucha do ucha, także są też nasze podobizny, nasze portrety. W ogóle Hania była w szoku, że przyszedłem, bo ona wszystkim powiedziała, pani Klaudii też powiedziała, pani przedszkolance, że mnie nie będzie. Chociaż my jej mówiliśmy, że przecież przyjdę i była w takim szoku i tak się cieszyła, że przyszedłem, że mnie po prostu wyściskała jak szalona.
No.
No i dostaliśmy jeszcze laurki. Ta jest dla mamy.
Lusterko piękne.
Mamusi jedyna przyjmij szczere życzenia, niech każda godzina szczęściem cię spromienia, niech życie ulata wśród ciągłej radości przy blasku promiennym nadziei i miłości. I to jest kwiatuszek jeszcze, warto o tym wspomnieć.
Mhm.
No i dla taty jest koszula z krawatem, czyli coś, czego tata kiedyś, kiedyś używał i co nosił bardzo często, a teraz co nosi bardzo rzadko.
<laughs> Tak.
Mój tatusiu ukochany, jakie masz na dzisiaj plany? O Dniu Ojca pamiętamy, bo my bardzo cię kochamy. Żyj z uśmiechem jak najdłużej, zdrowie niech ci zawsze służy i zapomnij o kłopotach, boś ty jest na wagę złota. Jakbym był i na wagę złota, no to powiem wam, że troszkę siana by tu było, więc troszkę byśmy byli bogaci.
O. <laughs>
Jakbyśmy byli na wagę złota, to byśmy mieli ponad sto kilogramów złota. No i tak się prezentują te prezenciki, które dostaliśmy, bardzo fajne, bo własnoręcznie zrobione, a to jest bardzo ważne. I to już na tyle w piątkowy wieczór. Zapraszamy na kolejnego vloga, który zaczyna się już jutro, a u was zaczyna się już w sobotę, za trzy dni. Także trzymajcie się, pozdrowionka, wszystkiego dobrego. No. I w ogóle z przedszkola wyszliśmy bardzo wzruszeni, bo to był strasznie wzruszający dla nas moment ten występ, ten prezent i w ogóle. Ale też była bardzo przejęta, bardzo wzruszona, widać było, że się stresowała i przejmowała tym yy, i była bardzo zadowolona, że, że występ wyszedł i że wszystko się udało. No i w tym takim jakby pompatycznym nastroju was zostawiamy i do zobaczenia.
Mhm.
Ciao.